Cześć, nazywam się Justyna Pytko. Jestem specjalistką do spraw rekrutacji i certyfikowanym projektantem kariery. Wystąpienia publiczne to kluczowy element mojej pracy. Są to podcasty, są to live'y, są to rozmowy kwalifikacyjne, są to szkolenia pracodawców z zakresu rekrutacji, ale również są to kursy online. Po ukończeniu Akademii Mówcy Online zminimalizowałam swój stres. Przestałam zastanawiać się nad tym, co pomyśli o mnie druga osoba, a zaczęłam myśleć o tym, co mogłabym tej drugiej osobie przekazać, aby ta osoba z tego skorzystała. Przestałam myśleć o tym, że ktoś oceni mój wygląd na scenie, oceni sposób, w jaki się wypowiadam. Zaczęłam zastanawiać się bardziej nad tym, jak sprawić, aby moje wystąpienie było merytoryczne, aby dało moim słuchaczom wartość i aby po ukończeniu mojego szkolenia, po ukończeniu mojego wystąpienia szli dalej i mogli wykorzystać tę wiedzę w praktyce. Kilka dni po ukończeniu kursu online miałam okazję wykorzystać tę wiedzę w praktyce. Uczestnicy szkolenia udzielili mi informacji zwrotnej, że wiedza, którą im przekazałam, jest prosta do wdrożenia tuż po szkoleniu. I dla mnie to było najważniejsze. Przekazać w prosty sposób trudne rzeczy, które uczestnicy szkolenia mogli już zaraz wdrożyć, aby wznieść swoją karierę zawodową na wyższy poziom. Więc jeśli jesteś przedsiębiorcą, jeśli jesteś osobą, która pracuje z ludźmi, która jest sprzedawcą i zastanawiasz się nad tym, jak zwiększyć efekt swojej pracy, zgłoś się do Architektki Komunikacji. Serdecznie polecam.